Cześć, witajcie w takim nietypowym, niecodziennym odcinku Wieczornej Kawy, gdzie w sumie jest to odcinek Wieczornej Kawy z twarzą. Tak, to jestem ja, ja tak wyglądam, ta broda nie jest doklejana, jest prawdziwa. Tak już od razu, jeżeli ktoś by chciał zapytać lub się zastanawiał. I w ogóle jest jeszcze bardziej creepy niż zazwyczaj, ponieważ za oknem jest jasno. What the fuck? Zazwyczaj staram się nagrywać w wieczorowych godzinach wieczorną kawę, żeby chociaż ten klimat wieczorny zachować. Ale tym razem chciałem tak bardziej z twarzą nagrać ten odcinek, ponieważ chciałem podjąć dyskusję, którą zaczął Mediafun w jednym ze swoich odcinków, mianowicie we vlogu o tytule Macanie książek, czyli ebook kontra książka. Przepraszam bardzo, ja mówię często jeszcze ebook, więc zamiennie mogę używać tych słów, więc nie zwracajcie na to uwagi i od razu z góry za to przepraszam. Zapisałem sobie na karteczkach, <laughs> żeby być oldschoolowy, chociaż mogłem równie dobrze na kompie, który mam teraz przed sobą i z którego czytam. Nieważne. Zapisałem sobie uwagi jakieś i punkty, do których chciałbym nawiązać z twojego filmu, Mediafanie. Mianowicie wspominałeś, że odkąd zacząłeś czytać e-booki i na swoim czytniku, nie masz już standardowego miejsca do czytania książek, czyli takiego miejsca, gdzie masz fotel, lampkę i możesz usiąść i sobie poczytać. My z żoną w sumie, odkąd u nas się pojawiły czytniki e-booków w domu, to tak naprawdę też jesteśmy jakby pomiędzy zwykłą papierową książką a tą elektroniczną formą, ponieważ nasze czytniki nie posiadają podświetlenia ekranu, więc mimo tego, że to są formy już cyfrowe, to jednak ciągle nie jest to forma taka, że możemy sobie gdziekolwiek czytać, no, ponieważ jesteśmy też uzależnieni od zewnętrznych i sztucznych źródeł światła lub naturalnych, jeżeli to jest po prostu słońce i światło dzienne. Ja akurat posiadam, nie posiadamy Kindla, ja posiadam Onyx Booksa, żona również posiada model, który mi w sumie podkradła, ale to temat na inny odcinek może. I w sumie my nadal mamy takie miejsca do standardowego czytania książek, właśnie gdzie jest lampka, gdzie jest fotel, gdzie jest miejsce dla kota, który może sobie spać obok nas, jak czytamy. Zazwyczaj też czytamy po prostu, gdy kładziemy się już do łóżka do spania, to po prostu wieczorem sobie jeszcze coś tam doczytujemy.
Inna kwestia. Zupełnie nie rozumiem tego oburzenia w komentarzach pod twoim filmem, że tam padło stwierdzenie, że jeżeli ktoś nie czyta, jeżeli nie czytacie książek, to jest źle, bo jak ktoś nie czyta, to jest debilem. I w sumie zgodzę się z tym, bo tak naprawdę tam często się pojawiały argumenty w stylu, że jasne, że warto czytać, ale tylko poważne i specjalistyczne książki, albo owszem, warto czytać coś poważnego, bo jak się czyta jakieś głupoty lub niepoważną literaturę, to wtedy to są stracone godziny. Zupełnie się z tym nie zgodzę, bo chociażby czytanie książek poszerza nasze słownictwo, poszerza naszą wyobraźnię, zwłaszcza czytanie dzieciom poszerza ich wyobraźnię. Na pewno dykcji nie poprawia, bo staram się czytać dużo, a mówię dalej po prostu strasznie koślawo. Zwiększa empatię, zwłaszcza jeżeli czytamy dzieciom. No i generalnie poszerzamy swoją wiedzę na temat świata. A to czy czytamy jakieś biografie lub poważne książki, czy książki specjalistyczne, czy na przykład czytamy fantastykę, którą uwielbiam, a która już mi się ostatnio zaczyna nudzić, to uważam, że i tak nie jest to stracony czas, ponieważ to jest moment, w którym możemy się zrelaksować, odprężyć, odetchnąć po jakimś tam gonitwie w ciągu dnia. Więc to jest jak najbardziej fajny, fajny sposób takiej, nie wiem, medytacji z książką. I to jest jak najbardziej fajne i nie uważam, że jest się debilem również jeżeli się nie czyta tylko poważnych książek, bo jest się debilem, jeżeli się w ogóle nic nie czyta i niestety taka jest prawda. Deal with that. <laughs> I'm just saying. I jeszcze jest inna kwestia właśnie fizyczności. Szczerze to rozumiem argumenty, które tam przytoczyłeś. Też nie do końca rusza mnie zapach książki. Książki czytam, nie wącham ich. Ale okej, jestem w stanie zrozumieć ten argument, że ktoś lubi czuć zapach książki, lubi czuć ją w dłoniach. Natomiast ja mam inny problem, ponieważ często jest tak, że na przykład zaczynam czytać jakąś serię i ona ma kilka tomów. I na przykład kupiłem sobie Pana Lodowego Ogrodu Jarosława Grzędowicza. Książka no całkiem, całkiem, wydana po prostu ekstra. Fajna faktura okładki, wypukłe napisy, naprawdę bardzo ładnie wydana, z fajnym paskiem, który możemy używać jako zakładki. Wszystko schludnie, pięknie, czytelnie. Nawet fajnie pachnie. Okej, zgodzę się, że nawet fajnie pachnie. I przeczytałem tą książkę i mi się strasznie spodobała, więc jako zbieracz i kolekcjoner kupiłem też drugi tom, więc już dwie cegiełki ładnie mi zalegają. I owszem, zgodzę się, lubię też mieć na półce kolekcję książek, które przeczytałem. Zdarzyło mi się też nawet kupić książki, które na przykład ktoś mi kiedyś pożyczył i gdzieś tam dawno, dawno temu na studiach jeszcze je przeczytałem.
A potem wiele lat później kupiłem te książki tylko po to, żeby po prostu stały mi na regale razem z innymi pozycjami, które przeczytałem, ponieważ po prostu lubię na przykład jakichś tam autorów, pisarzy, więc też cieszy mnie widok właśnie książek, które oni popełnili i stoją u mnie na regale i dumnie się prezentują. To taka moja kolekcja. Jeżeli byście te książki wzięli do ręki, to moglibyście śmiało mi zarzucić, że ich nigdy nie przeczytałem, ponieważ książki są w stanie idealnym, nie widać, że w ogóle były czytane, więc są w stanie dziewiczym, <laughs> można by rzec. I tu mam taki dylemat, ponieważ kontynuację tego cyklu zacząłem już potem czytać w formie elektronicznej. No i teraz mam zagwozdkę. Czy kupić jeszcze raz książki w wersji papierowej, żeby dopełnić swoją kolekcję, ponieważ nic nie denerwuje mnie bardziej chyba niż kolekcja, która jest przerwana w połowie, bo ten cykl akurat ma na przykład 4 tomy. Ja mam 2 w postaci papierowej, a 2 pozostałe przeczytałem w wersji elektronicznej. No i jak to teraz pogodzić? Nie miałem wcześniej takiego problemu. Teraz taki problem się pojawił. No i jeszcze właśnie razem z żoną sobie obejrzeliśmy, <coughs> przepraszam, twój vlog na temat właśnie macania książek. I jeszcze żona takie dwa argumenty przytoczyła, o których ja też nie pomyślałem, więc nie będę sobie przypisywał, że to ja je wymyśliłem. Od razu mówię, że to jest pomysł mojej żony i to są jej argumenty. Mianowicie, jeżeli są targi książki, na które często wpadamy, ona częściej ostatnio, ale never mind, to zazwyczaj czeka się w kolejkach, żeby u swojego jakiegoś ulubionego autora dostać podpis i dedykację w tej książce. No i tutaj jest kolejny problem. No bo mamy książkę na przykład w wersji cyfrowej, no to przecież nie pójdę, owszem, mam na przykład ekranik dotykowy, mamy rysik, więc teoretycznie <laughs> mogę położyć czytnik <laughs> na stole przed autorem i poprosić o zrobienie elektronicznego podpisu. Ale to już nie jest taki fajny klimat i nawet jak ktoś przyjdzie do domu, no to o, czekaj, odpalę czytnik, żeby ci pokazać podpis mojego ulubionego autora. O cholera, zapomniałem, właśnie go gdzieś usunąłem albo czyściłem kartę pamięci i wszystkie podpisy poszły się walić. A tak to mamy zawsze gdzieś książeczkę na regale, którą możemy wziąć, pokazać, o, tutaj jest podpis, albo nawet chociażby komuś w prezencie kupić i właśnie załatwić taki podpis autora. To jest bardzo fajny pomysł i tutaj się zgadzam z tobą, Mediafanie, że to jest naprawdę ciągle bardzo fajny pomysł na prezent, mimo doby takiej cyfryzacji wszystkiego i elektronifikowania, no przerabiania na wersje cyfrowe z wersji analogowych, o, powiedzmy. I jeszcze druga kwestia, dosyć ciekawa sprawa. Żona zauważyła, że gdy odkąd czyta na czytniku, czyta książki elektroniczne, to na przykład złapała się na tym, że Nie zapamiętała okładki książki i zdarzyło jej się przekręcić tytuł książki, który czytała, ponieważ jak czyta normalną, analogową książkę, no to zawsze biorąc ją do ręki widzi okładkę, więc to się zapamiętuje jakoś wizualnie, jak to wygląda i zapamiętuje się też tytuł, który się zawsze widzi, zanim się otworzy książkę i zanim się zacznie kontynuowanie czytania. Natomiast w czytniku, no to otwieramy sobie, odpalamy sobie czytnik i lądujemy od razu na ostatniej stronie, gdzie skończyliśmy. Nie widzimy tytułu tej książki, nie widzimy autora tej książki, nie widzimy okładki tej książki, więc faktycznie jest to pewnego rodzaju minus. Znaczy, no zależy, jak ktoś na to spogląda, ale to jest jakiś kolejny argument w tej dyskusji, jakaś różnica między książkami analogowymi, tak to można powiedzieć, a książkami w postaci cyfrowej. Także szkoda teraz tak zauważyłem akurat, a czytałem o tym wcześniej, że YouTube właśnie zamierzał usunąć odpowiedzi wideo i właśnie teraz, gdy chciałem nagrać ten filmik jako odpowiedź wideo, niestety okazało się, że tych odpowiedzi wideo już nie ma. Więc nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób <laughs> dam Ci znać o tym filmie. Pewnie napiszę do Ciebie prywatną wiadomość albo gdzieś w komentarzach napiszę. Ale raczej prywatną wiadomość, nie chcę Ci tam śmiecić gdzieś w komentarzach. I mam nadzieję, że jakoś się wypowiesz, albo może, że jakoś pociągniemy razem tą dyskusję, jeżeli nie teraz, to kiedyś w przyszłości. Także dzięki Wam wszystkim za uwagę w tym dziwnym i nietypowym, nagrywanym w środku dnia odcinku Wieczornej Kawy. Jestem Virious, to był kolejny odcinek Wieczornej Kawy. Dzięki Wam wszystkim za uwagę, trzymajcie się, cześć.